Nasze mieszkanie wynajęliśmy 6 lat temu, ma 3 pokoje, jest to około 70 metrów kwadratowych i płacimy za nie w przeliczeniu na złotówki 6000 złotych. Cena za trzypokojowe mieszkanie w Monachium jest to około 750 tysięcy euro, czyli w przeliczeniu na złotówki około 3,5 miliona. Monachium jest najdroższym miastem w Niemczech. Mam dla Was jeszcze ciekawostkę. Żeby dostać to mieszkanie, musieliśmy przejść casting. Do castingu zgłosiło się 200 osób. Każdy musiał przygotować dokumenty. Teczka wygląda mniej więcej tak z tymi dokumentami. Musimy oczywiście dać zaświadczenie o zarobkach, o niekaralności. Na tej podstawie zaproszono 10 osób do rozmowy i na szczęście to my zostaliśmy wybrani. Wystrojem naszego mieszkania zajmował się Konrad, bo to on ma taką smykałkę do wyszukiwania fajnych rzeczy, czy tego, co do siebie pasuje i rzeczywiście wystrój mieszkania zostawiam totalnie jemu. No nie, akurat ja się umiem ubrać, ale urządzić mieszkania nie umiem. <laughs> Kuchnia nie jest moim ulubionym miejscem w domu, ale mam tu kilka takich szczególnych pamiątek, jak na przykład po raz pierwszy napisana litera J przez mojego syna. I mimo, że tego pomieszczenia nie lubię, to właśnie tutaj spotykamy się każdego ranka. Konrad nie wyobraża sobie dnia bez espresso. Ja przygotowuję dla chłopaków owsiankę, a Jasiek śpiewa nam w tym czasie piosenki. Nie wiem, czy wiecie, ale mieszkania w Monachium są wynajmowane zupełnie puste, czyli nie ma w ogóle mebli. Jest urządzona łazienka, a kuchnię najczęściej odkupuje się po poprzednim wynajmującym. Jest to oczywiście dodatkowy koszt na starcie. A teraz czas na moje ulubione miejsce w mieszkaniu. To właśnie tutaj spędzamy nasze wieczory, spotykamy się z sąsiadami, gramy w planszówki. I tutaj też jest moje miejsce, gdzie mogę ćwiczyć jogę. Jesteśmy w królestwie mojego syna Jaśka. Jasiek uwielbia klocki. To jest jego łóżko, wymarzone łóżko piętrowe. Nasz syn Jasiek ma 6 lat. Jest naszym oczkiem w głowie i cały świat kręci się wokół niego. Codziennie wieczorem czytamy książki na dobranoc. Książki w naszym domu są w dwóch językach, w polskim i niemieckim. I dla mnie największym plusem imigracji jest to, że mój syn potrafi posługiwać się dwoma językami. Jesteśmy teraz w sypialni. Chciałabym Wam pokazać jedną rzecz.
Obowiązkowy strój tutaj w tym regionie. Niemki mają w swoich szafach przynajmniej 6 zestawów i każda wygląda w tym doskonale. Moda na ten strój pojawiła się wraz z Oktoberfestem i od tej pory ten strój jest wykorzystywany nie tylko na Oktoberfest, ale też na przykład podczas brania ślubu. Wszystkie moje koleżanki, które urodziły się na Bawarii, nie wyobrażają sobie ślubu cywilnego w sukni ślubnej, tylko właśnie w tym wyjątkowym, wtedy w kremowej farbie trachcie. A jego cena waha się między 200 a 2000 euro, czyli między 800 a 8000 złotych.